Jest to nam do niczego niepotrzebne.
Wam nie jest potrzebne, ale mieszkańcom jest potrzebne. Jesteśmy w Gajkowie i tak jak była mowa, tutaj przepust jest niedrożny i w tej chwili jest próba udrożnienia tego przepustu. No niestety jest to trudna praca i trzeba wbrodzić w wodzie praktycznie po pępek. No ale strażacy z Nadoli, z Wielkich tutaj usiłują ten przepust udrożnić i zobaczymy, co z tego będzie. Gospodarstwo w Gajkowie przy ulicy Poprzecznej i tutaj widzimy, woda sobie spływa powolutku do tego rowu. No ale niestety, tak jak już mówiliśmy, ten rów jest niedrożny. No i stosunkowo dużo wody w nim jest, słabo odbiera.
Niech pan jeszcze sfotografuje tamte te belki, jak tu obiecują. Trochę deszczu i wyleje.
A tutaj sytuacja jest bardzo podobna, że belki leżą i tarasują przepust w rowie, ale tutaj tak samo.
No niech pan tu patrzy, jak tu leje woda się z pola, z tych pól, z tego wszystkiego. To wszystko tutaj, jak to nie będzie ujścia, to na nas wszystko.
A to już ulica Łąkowa, no hekatomby tutaj nie ma, kawałek rozlewiska, no w stosunku do innych ulic, to ta ulica jest tutaj nie najgorsza, a jesteśmy cały czas w Gajkowie. A to już ulica Jesionowa. Zobaczymy, co tutaj się dzieje, bo tutaj troszeczkę woda też się porozlewała na tej ulicy. Cały czas jesteśmy w Gajkowie, przypomnę. Woda wpływa na posesję, no ale w stosunku do tego, co się dzieje w tej chwili w Wierzchowicach i w Czernicy, no to tutaj sytuacja jest mniej więcej nie najgorsza. W dalszym ciągu ulica Jesionowa.